Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam najnowszy numer magazynu Ben ten od wydawnictwa Media Service Zawada. Jest to numer październikowy i mamy dwa prezenty. Galaktyczny miecz i niespodzianka. Już możemy tutaj zobaczyć, co będzie niespodzianką. Mighty Beans. Tak jest, ale to później.
Mikey Beans! Mikey Beans!
Mighty Beans za chwilę otworzymy, a na razie zobaczymy, co jest w środku. Jest komiks.
Zaplątany.
Obce światy. Tu chyba jakieś zagadki, nie zagadki, zadania do rozwiązania.
Hi, hi, hi.
Jest wykreślanka. Zaraz sobie zrobisz. Pokażemy tylko, co tutaj jest.
Ho, ho, ho.
Powstanie robotów. Wklej to. Stwórz wyjątkowe etykiety.
Uuu.
Wow, najsilniejsze stworzenia na świecie. No, ciekawostki też tu znajdziemy. Jest łamigłówka. O, łamigłówka bardzo fajna. Już mi się podoba, bo matematyka.
Uuu.
Ciąg dalszy komiksu.
<laughs>
Uhuhu, musimy wypełnić puste miejsca kosmitami.
Sudoku!
Dokładnie jest to sudoku, tylko z obrazkami.
Jej! Du, du.
I tak to wygląda. Tutaj jeszcze coś mamy do wycinania. Ale my się zajmiemy teraz, tutaj jest ta bransoletka.
Bransoletka.
Zajmiemy się teraz prezentami. Najpierw miecz. Galaktyczny miecz.
Ojeju, ojeju, ojeju. Szybko, szybko!
Wow, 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 on tu coś ma.
Jest!
Coś tu się z niego wysypało. Co to jest?
Hitonusie, żetonusie.
Jak to działa?
Czekaj.
W każdym razie te trzy żetony, te kółeczka można do środka włożyć. One się tam mieszczą. Ale coś tu...
Nie gra.
Coś tu chyba nie gra.
Na to się dusi?
Na to się dusi?
Nie.
No nie. Spróbujemy potem to rozszyfrować.
Widzę to.
Dajcie znać, jeśli macie taki miecz, jak to działa. A my teraz otworzymy Mighty Beans.
Mikey Beans.
Mighty Beans to jest kolejna już nasza fasolka.
Mighty Beans. Trzecia.
Fasolka już jest...
Mikey Beans nie
O! Trzecia nasza, jak Martynka mówi.
Orzeł! Orzeł! Orzeł!
Orzeł!
Patrzcie, orzeł! Tu akurat jest duży orzeł.
Wow! Tak wygląda orzeł Mighty Beans. Jego nie mamy. On tutaj też jest, zobaczcie, na opakowaniu. I jest tutaj, pokaż, cała seria. Tutaj z tej i z tej strony jest cała seria.
A czekaj, może tu...
Ich jest naprawdę bardzo dużo. Martynka sobie tam teraz poszuka. I tak wyglądają prezenty dołączone do najnowszego magazynu Ben ten. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.